Różnica pomiędzy najlepszą a najgorszą metodą nadpłacania kredytu to nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych rocznie? Tak mówią wszyscy internetowi doradcy. A co mówi matematyka? Że zawsze jesteś w stanie wybrać takie założenia, żeby akurat pasowały ci do tezy. W dzisiejszym materiale policzę dokładnie, czy finansowi guru wiedzą, co mówią, czy tylko powielają nic nieznaczące frazesy. Ale zanim zaczniemy, czołówka.
Kredyt hipoteczny, to musisz wiedzieć, jak go nadpłacać. Różnica między najlepszą a najgorszą opcją nadpłacania wynosi nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Więc pytanie, jak robić to najlepiej?
Od czego powinieneś zacząć, jeżeli chcesz nadpłacać kredyt? Od zrozumienia, jak działają odsetki oraz jak się je oblicza. To nie jest tak, że banki okradają ludzi z pieniędzy. To ludzie, którzy znają się na matematyce, wykorzystują tych, którzy się na niej nie znają i nie potrafią liczyć swoich pieniędzy. Ale nie martw się, w paru prostych krokach nauczę cię dzisiaj, jak nie dać się oszukać. Na pewno wiesz, że spłacając kredyt płacisz dwie części raty, kapitałową i odsetkową. Kapitał to to, co pożyczyłeś. Odsetki to opłata za korzystanie z tego kapitału. Czemu musisz go płacić? Z paru powodów. Po pierwsze, inflacja. Wartość pieniądza spada w czasie. Pożyczasz dzisiaj sto tysięcy złotych, za rok musisz oddać sto dwa albo sto trzy tysiące, żeby oddać realnie tyle, ile pożyczyłeś. Po drugie, marża. Gdyby bank albo ktokolwiek inny nie udzielił tobie kredytu, to mógłby te pieniądze wykorzystać w inny sposób, żeby pomnożyć kapitał. Daje je tobie, więc chce na nich zarobić. Po trzecie, ryzyko. Jeżeli udzielisz tysiąc kredytów, to powiedzmy trzy z nich nie zostaną spłacone. Ktoś ogłosi bankructwo, ktoś ucieknie z kraju, ktoś może po prostu przestać spłacać, a komornik nie będzie w stanie nic ściągnąć. Pozostałe osoby zrzucają się w swoich odsetkach na te stracone przez bank pieniądze. I to właśnie generuje tak duże koszty kredytu, przed którymi wszyscy ostrzegają. Pożyczasz milion, oddajesz dwa miliony. No właśnie, bo jeżeli pożyczasz milion złotych, powiedzmy na sześć procent w skali roku, to każdego roku musisz zapłacić sześćdziesiąt tysięcy złotych za samo to, że ten pożyczony milion trzymasz. sześćdziesiąt tysięcy rocznie, czyli pięć tysięcy miesięcznie. Jeżeli spłacisz z powrotem do banku te sześćdziesiąt tysięcy, to dalej zostanie ci jeszcze milion złotych długu, a za rok sytuacja się powtórzy. Dlatego, żeby spłacać kredyt, musisz spłacać więcej niż wynoszą odsetki, na przykład siedemdziesiąt tysięcy. Wtedy po roku zapłacie sześćdziesięciu tysięcy złotych za korzystanie z miliona oraz dziesięciu tysięcy złotych kapitału zostanie ci już tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy długu. Jak obliczyć ratę kredytu? Bardzo łatwo. Zanim wyłączysz ten film, bo ten wzór cię przeraża, pozwól, że ci go wyjaśnię w prostych słowach. Weź sobie kwotę udzielonego kredytu. Dla prostoty obliczeń powiedzmy sto tysięcy złotych.
Pomnóż ją przez oprocentowanie kredytu, załóżmy siedem procent. Oprocentowanie zawsze podajemy w skali rocznej. Dalej można sporo uprościć. K to liczba rat płatnych w ciągu roku, czyli jeżeli płacisz raty co miesiąc, to tych rat jest oczywiście dwanaście. To, co powstaje nam tutaj w nawiasie, to tak zwane dyskonto, czyli przelicza nam to, ile będzie warty pieniądz za n okresów. N to liczba wszystkich rat kredytu. Jeżeli kredyt jest na dziesięć lat, to podstawiamy sto dwadzieścia. I co nam wychodzi? tysiąc sto sześćdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt pięć groszy. W tej racie zawiera się zarówno rata odsetkowa, jak i rata kapitałowa. Jak policzyć je osobno? Wystarczy wyznaczyć ratę odsetkową. Potem, żeby obliczyć kapitałową, po prostu odejmiemy ratę odsetkową od raty całkowitej. Pożyczyliśmy sto tysięcy złotych na siedem procent w skali roku. Rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni w polskim systemie bankowym. Wiem, że zaraz pomyślisz, że coś tu nie gra, no bo przecież rok ma trzysta sześćdziesiąt cztery, chyba że jest przestępny, ale uspokoję cię, to działa na twoją korzyść. Ale wracając, żeby wyznaczyć ratę odsetkową, na przykład w lipcu, to bierzemy trzydzieści jeden dzielone przez trzysta sześćdziesiąt pięć. Przemnażamy to przez siedem procent i otrzymujemy zero przecinek zero zero pięć dziewięć cztery i tak dalej. I to jest teraz miesięczna stopa oprocentowania dla miesiąca mającego trzydzieści jeden dni. Po przemnożeniu przez pożyczony kapitał sto tysięcy złotych wychodzi nam pięćset dziewięćdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt dwa grosze odsetek w pierwszym miesiącu kredytu. Zatem kapitał równy jest pięćset sześćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt sześć groszy. Początki spłaty kredytu są najgorsze, bo większość spłaty pochłaniają odsetki. Kapitał spada ledwie zauważalnie. Jeżeli będziesz spłacać kredyt zgodnie z harmonogramem, to po kilku latach rata odsetkowa zacznie zauważalnie spadać, a rata kapitałowa rosnąć. Wielkość długu zacznie wtedy dynamicznie spadać. No dobra, ale co nam to wszystko daje? To są podstawy, które pozwolą Ci samemu zarządzać swoim kredytem. Każdy wie, że żeby pozbyć się kredytu jak najszybciej i zaoszczędzić pieniądze właśnie na racie odsetkowej, najlepiej jest kredyt nadpłacać. Zmniejszasz pożyczony kapitał, a tym samym zmniejszasz należne odsetki.
Po pierwsze, nadpłacaj regularnie nawet te małe kwoty, bo pozwoli ci to zaoszczędzić więcej pieniędzy, gdybyś nadpłacał większe regularnie kwoty, ale w dłuższym odstępie czasu. Bo odsetki są naliczane za każdy dzień, w którym masz do spłaty kapitał, a nie w skali całego roku.
I ja się z tym całkowicie zgadzam, no bo spójrz. Pierwsza tabela przedstawia normalny harmonogram spłaty. Mamy kapitał pozostały do spłaty, równą ratę oraz wysokość raty odsetkowej. W drugiej tabeli zakładam, że co miesiąc będziemy nadpłacać dodatkowo tysiąc złotych. Każdego miesiąca kapitał będzie nam zatem spadać o dodatkowy tysiąc. Każdy spłacony tysiąc przy takim oprocentowaniu to co miesiąc około sześć złotych mniej raty odsetkowej, a sześć złotych więcej raty kapitałowej. W ciągu jednego roku zaoszczędzisz czterysta złotych. W ciągu dwóch lat tysiąc sześćset pięćdziesiąt. Zatem mimo nadpłacenia dwudziestu czterech tysięcy, kapitał spadł o dwadzieścia pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych, bo raty odsetkowe przeszły częściowo na raty kapitałowe.
A co gdybyś przez cały rok zbierał te tysiąc złotych miesięcznie, żeby raz w roku nadpłacić więcej, dwanaście tysięcy? Wtedy przez pierwszy rok nie ma żadnej różnicy z podstawowym scenariuszem. dwunastego miesiąca nadpłacasz dwanaście tysięcy i wtedy spadają odsetki. I to znacznie, aż o siedemdziesiąt złotych. Ale zauważ, że jest to mniejsza różnica niż w przypadku, gdybyś nadpłacał co miesiąc. dwudziestego czwartego miesiąca nadpłacasz kolejne dwanaście tysięcy. Kapitał znowu zalicza spory zjazd. Ale i tak wynosi niemal tysiąc złotych więcej niż gdybyś nadpłacał co miesiąc.
Po drugie, nadpłacaj w dniu spłaty raty, dlatego że cała kwota zostanie zaksięgowana, która jest ponad program na nadpłatę Twojego kredytu.
No nie, to jest tworzenie bajek. Nie ma to nic wspólnego z matematyką finansową. Ale po kolei. Odsetki naliczane są za każdy dzień, to prawda. W przypadku naszego kredytu, na początku kredytowania jest to dziewiętnaście złotych i osiemnaście groszy. Jeżeli zdecydujesz się nadpłacić kredyt piątego dnia miesiąca, to bank najpierw spłaci sobie zobowiązanie odsetkowe, które ci narosło, czyli pięć razy dziewiętnaście złotych i osiemnaście groszy, dziewięćdziesiąt sześć złotych. To, co zostanie, pójdzie dopiero na spłatę kapitału. Jeżeli nadpłaciłbyś pięćdziesiąt złotych, no to mogłoby się to wydawać, że to nie ma sensu, bo przecież nie wystarczy nawet na spłatę należnych odsetek za pięć dni. Ale to tylko pozory. Rata odsetkowa za cały miesiąc wynosi pięćset siedemdziesiąt pięć złotych, a ty już spłaciłeś pięćdziesiąt złotych. Zatem bank na koniec miesiąca, pobierając raty, pobierze o pięćdziesiąt złotych mniej raty odsetkowej, a o pięćdziesiąt złotych więcej raty kapitałowej. Nic się zatem nie zmieni na twoją niekorzyść. A co, gdybyś zamiast pięćdziesięciu złotych nadpłacił pięćset złotych? Wtedy około stu złotych poszłoby na ratę odsetkową za te pięć dni, a czterysta złotych pomniejszyłoby kapitał już tego dnia. Zatem rata odsetkowa za szósty dzień kredytu nie wynosiłaby dziewiętnaście złotych i osiemnaście groszy, ale dziewiętnaście złotych i dziesięć groszy. Czemu jest to takie istotne? Wyjaśniłem to przed chwilą, gdy omawiałem, że lepiej nadpłacać co miesiąc niż raz w roku. Idąc tym samym tokiem rozumowania można udowodnić, że lepiej nadpłacać co tydzień niż co miesiąc. Oczywiście nadpłacanie raty w dniu spłaty kredytu uprości Ci obliczenia, bo faktycznie cała nadpłata pójdzie w kapitał, ale jestem tu po to, żeby pokazać Ci, jak zapłacić mniej, a nie jak sprawić, żeby matematyka była łatwiejsza.
Trzecie, jak wybierasz opcję nadpłaty, to zmniejszaj ratę, a nie zmniejszaj okresu kredytowania, bo wtedy zmniejszać ci się będzie rata, a co za tym idzie, co miesiąc będziesz w stanie nadpłacać więcej i oszczędzać więcej pieniędzy.
I tutaj niestety również się nie zgodzę. Jeżeli masz stałą kwotę, którą jesteś w stanie przeznaczać na spłatę kredytu, na przykład dwa tysiące złotych, z czego tysiąc złotych idzie na ratę, a tysiąc złotych na nadpłatę, to nie ma to znaczenia, czy skrócisz okres kredytowania i dalej będziesz płacić tak jak wcześniej, Czy zmniejszysz ratę i teraz będziesz płacić osiemset złotych raty i tysiąc dwieście złotych nadpłaty. Rata odsetkowa oraz rata kapitałowa plus nadpłata będą identyczne. Zobacz ten przykład. W dwunastym miesiącu kredytu nadpłaciłeś dwanaście tysięcy. Możesz zachować ratę tysiąc sto sześćdziesiąt jeden złotych i skrócić okres kredytowania i do tego dokładać powiedzmy osiemset trzydzieści dziewięć złotych dodatkowo na nadpłatę, co daje nam dwa tysiące złotych, albo możesz zmniejszyć ratę do tysiąca dziewięciu złotych i dokładać dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych na nadpłatę i również spłacać dwa tysiące złotych. Popatrz na odsetki i w jednym, i w drugim przypadku są one identyczne. Zatem nieważne, czy zmniejszasz czas kredytowania czy ratę, zapłacisz tyle samo odsetek. Zmniejszenie raty jest o tyle złym rozwiązaniem, że wraz z tym jak rata spada, kredyt wydaje się być coraz mniejszym wydatkiem w budżecie, zatem i motywacja do tego, żeby go nadpłacać, spada. Okres kredytowania jest długi, więc suma odsetek jest wysoka, a co za tym idzie, cały kredyt jest drogi. W przypadku zaś zmniejszenia okresu kredytowania, nawet jeżeli zrezygnujesz z dalszych nadpłat, płacisz od razu wyższe raty kapitałowe. Spłacasz kredyt szybciej i tracisz mniej pieniędzy. Zatem podsumowując, tak, nadpłacaj kredyt regularnie, ale nie, nie musisz tego robić w dniu spłaty kredytu. Nawet nie jest to wskazane, jeżeli możesz nadpłacić w połowie okresu, zrób to, bo zaoszczędzisz dwa tygodnie odsetek od nadpłaconej kwoty. Oraz nie, nie zmniejszaj raty. To, że rata kredytu spada, więc będziesz w stanie nadpłacać więcej, jest tylko złudzeniem, które nie ma żadnego matematycznego uzasadnienia. Może mieć sens jedynie wtedy, gdy chcesz szybko podnieść sobie zdolność kredytową na kolejną pożyczkę poprzez zmniejszenie Twoich miesięcznych wydatków. A Ty, z jakimi jeszcze mitami na temat nadpłacania kredytów się spotkałeś? Jeżeli chcesz, żebym je dla Ciebie policzył, podziel się nimi w komentarzu. I pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Cześć!